Hej, siemanko, z tej strony Mruk, witam was w kolejnym odcinku z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. No i moi drodzy, musieliśmy tutaj wrócić do Sukhothai, gdyż brakował mi jeden artefakt i tylko się tutaj przyniosłem. Oczywiście ukazał się w tej wiosce tutaj, gdzie jest, ale u kogo on by tutaj się znajdował? Jeszcze nie mam pojęcia. Musimy to sprawdzić i wrócić do tego Iraku. Ale czekajcie, bo on tutaj w tej wiosce nie jest, on jest gdzieś indziej. Przełącz mapy. On jest w jakiejś świątyni, ale w jakiej? No musimy, kurczę, tam popłynąć. Gdzieś przeoczyliśmy go? Ciekawe, w której on to świątyni jest. Gina jest tu z nami, nie? No nie wierzę. Uwolniliśmy ją. O, masakra. Przecież nie powinno jej tu być. Dobre. Gdzie to jest, kurczę, teraz? Nie mam pojęcia. Wcześniej tego na mapie nie było, teraz się pojawiło. Może było, po prostu tego nie widziałem. No mówię, najlepsze jest to, że my w ogóle tego nie widzimy. Nawet nie kojarzę, co to może być za miejscówka. Jedynie możemy się kierować y, tą ikoną. Tutaj jeszcze w lewo musimy. Wszystko wskazuje na to, że, że to będzie ta świątynia. Tutaj gdzieś? No troszeczkę to jest źle zrobione, bo te, mm, ikon, ta ikona powinna być widoczna na głównej mapie. A nie, że wiecie, nie? Teraz nie wiemy, gdzie to w ogóle jest i...
Hmm, piernik wie.
Wszystko dobrze?
Ech, nie przywykłam do tego.
Spokojnie. Wiem, jak się tym steruje.
Siedząc w tej łodzi, czuję się teraz lepiej.
To dobrze.
No to super.
Pewnie spędzimy w niej trochę czasu.
Poważnie?
Wychodzi na to, że to będzie tutaj.
To boska.
Matko Boska. Nie, no to nie jest tutaj. Wesusaj? Może tu się uda dostać jakoś. Właśnie nie pamiętam już, co tutaj było. Musi być gdzieś tutaj, tylko czy tam było jakieś podziemne... Podziemna lokacja? Już kurczę nie pamiętam. Ale zaraz się przekonamy. Bierzemy sobie mundur, żeby nie było. No to jest ewidentnie tutaj. Aha, no tak, my tu byliśmy, już sobie przypominam. Okej. Tu nawet z Giną byliśmy. Dobra. To raz raz i spadamy do Iraku, <laughs> żeby znowu Ginę mogli porwać. Masakra, nie? Tego twórcy nie przewidzieli. Gdzie dalej? Tutaj? Była ta winda. Okej. Tu był artefakt, serio. No i podobno gdzieś tam jest. Ten artefakt jest niżej.
Tak jakbyśmy nie byli z tej strony. No i dobra, zaraz będziemy na miejscu i zobaczymy, czy ta ściana tutaj była do rozwalenia, czy też nie, czy miałem rację. No kurczę, wtedy mi się naprawdę zdawało, że tak, ale teraz nie pamiętam, czy uderzałem, czy nie. No oczywiście, że tak.
Dodam to do mojej kolekcji.
Dobra, czy my tu mamy wszystko skończone? Sukotaj. Lecenia dwadzieścia cztery, pięć na pięć, dwadzieścia na dwadzieścia, trzydzieści jeden na trzydzieści, osiem na osiem. Tu mamy wszystko zrobione, więc wracamy do Iraku. No i dobra, jesteśmy w Iraku. Gina ponownie wpadła do niewoli. <laughs> Niezłe, nie?
Trzymaj się, Gina.
Mamy foteczkę i co my tu musimy, kurczę, zrobić? Tu mamy czternaście notatek. No to dobra, to musimy być uważni. Teraz nie wiem, w którym momencie nas przyniosło. Aha, w tym, w którym chyba się
Naziści są zajęci olbrzymami.
przenosiliśmy.
Muszę znaleźć Ginę.
Okej, nie mam żadnego stroju nazistów. Tu nic nie ma, tu możemy się rozejrzeć. Młot. Okej, tutaj nic nie było. I co my tu mamy? Jest bandaż. Są naboje, które zabieramy. Młotek. I to wszystko, brak notatek.
A tu widzę, stoi żołnierz. Tamtędy możemy się przedostać na drugą stronę. Ale zanim to zrobimy, sprawdzę tutaj wszystko, czy na pewno nic tutaj nie ma. W sumie tu też możemy iść. To może tu się przedostaniemy. Dobra. Nie było tematu. Nie no, serio. Jednak wejdziemy tym włazem. No patrzcie, niezebrane. Co za dziadostwo. Bo nam się wczytał punkt kontrolny pewnie, nie?
Gott, wir werden angegriffen!
Bleib hier und pass auf. Schieß, wenn diese Hunde auftauchen.
Sind die? Sollen wir einfach hier bleiben?
Schnauze jetzt!
Okej, udało się przejść. <laughs> Zobaczcie, tu chodzą.
Mist! Mann verloren! Ich hab...
Leżeć, kundlu. Broń mu na pewno gdzieś spadła. Tu jest pies. Dostali po... Wycofajmy się, naj... przyjdą do nas. Tu jest notatka. O kurde. <laughs> Zdecydowanie musimy się wycofać. Wszyscy tu przyszli.
Vielleicht ist da drüben was.
Hier liegt einer! Der hat ihn erwischt! Du hast ja nichts verloren!
Fress das! Ich kann dich im Schlaf! Hey!
Boże, jaka zadyma. Ale ich tu jest. Cały obóz się zleciał.
Du hast hier nichts! Jetzt! Jetzt sehe ich dich!
Co za akcja. No i dobra, myślę, że jest luzik jak na razie. Mamy tu jakąś notatkę. Przepis. No dobra, trochę tu posprzątaliśmy. Myślę, że obóz jest już pusty. Kolejna notatka, mapa obozu. Okej. Elegancko. Ale broń sobie na pewno weźmiemy. To nam niepotrzebne. Tu jest bandaż. Jak najbardziej potrzebny. To tam nie chcę, wolę to.
Glaubst du, die halten durch, bis wir da sind?
Weiß ich nicht. Lauf so schnell du kannst.
Feuer frei!
Du!
Ich weiß, was ich mache. Ah!
Er hat ihn umgelegt! Ah! Oh!
Okej, ta broń tu nam się na pewno przyda.
Oh nein! Du!
Co ty mi tu, kurczę? Gościu. Bandaż poproszę. Widzę, że wchodzimy na pełnej. Tu nic wartościowego nie ma, ale jest zdjęcie do sygnięcia.
Nie przybyli tu nieprzygotowani.
Okej, mamy. Broń zabieramy, co? Bo się przyda jeszcze. Trzy naboje są, także luzik. Tu nic nie widzę. Jakiś świecznik. Klucz do magazynu na pewno będzie potrzebny. Okej. <laughs> Okay. Jest i Gina, zobaczcie. No siemano.
O, dzięki Bogu. Możesz mnie uwolnić?
Mogę.
Ech. Co się tam dzieje? Jaki jest plan?
<laughs> Jaki jest plan?
Taki, że cię ratuje. Dalej, idziemy.
No jestem ciekawy.
Nie potrzebuję ratowania.
Musimy się wynosić.
Nie możemy po prostu odejść. Musimy dopaść Vossa.
Nie mogę cię stracić.
No proszę.
Daj spokój. Nie chcesz się dowiedzieć, o co w tym chodzi?
Oczywiście, że chcemy się dowiedzieć.
Chcę wiedzieć.
Ale najpierw, zanim się dowiemy, to proponuję zebrać wszystkie notatki.
Strzały ustały.
To dobrze, prawda?
Znaczy chyba nie.
Spójrz tam.
Tak. To musi być wejście.
Czekam na twój znak. Myślisz, że Voss tam jest?
Dobra, daj spokój, Gina, na razie tutaj trzeba się dobrze rozejrzeć.
Was?
Co ty robisz?
Tylko patrzę.
Tylko patrzę, spokojnie, Gina. Mam bandaż najważniejszy. Na pewno cię nie widzą. I co? Czułbym się lepiej, gdybym wziął tą broń. Kolejny bandaż zabieramy. No i kurczę, nic tu nie widzę, a przydałyby się notatki. Mamy dopiero trzy. A ja coś czuję, że coś tu przeoczyliśmy na sto procent. Dawaj chleb. Jak najbardziej się przyda. Tutaj nic nie widzę. Limit mamy osiągnięty, ale możemy w sumie to zjeść. Nie butelkę. Indy. Tutaj nic nie ma. Tu zazwyczaj coś tu było, prawda? Gina to sobie chodzi na legalu. No nie ma tu nic. O, mamy coś. Komiks.
Może kiedyś dam mu szansę.
Okej. Mają kibelki. No i wychodzi na to, że możemy iść do przodu, bo nic tutaj więcej nie widzę. No, najwyżej później będziemy się cofać. No tak, jeszcze dokładnie tutaj raz sobie zerknę. Czy aby nic na pewno nie pominęliśmy tutaj. No tutaj nic nie widzę.
Bandaż. Tu nic nie ma. A jak stąd w ogóle wyszliśmy, kurde? No jestem ciekaw. A więc myślę, że możemy chyba iść do przodu. Chyba powinniśmy ich wszystkich powybijać. Wtedy byłoby prościej.
Ich hoffe, dafür kriege ich eine Beförderung. Was zum... Waffen bereit! Na denn los! Dieser Schütze! Nimm die Waffe runter!
Das war knapp.
Gina, wstawaj!
Verdammt! Muss nachladen! Aha! Sehe dich! Muss nachladen! Das schon.
Gina, żyjesz?
Jetzt hab ich...
Wszyscy? Gina się wylizała. Chyba wszyscy. Zabierzemy sobie tą broń. Widzicie, całą grę się staraliśmy skradać, a teraz sobie wbijamy na głośno. Bez problemu.
Jest piękny. Gdyby tylko nie było tu nazistów.
No tak. A tutaj było wszystko sprawdzane? Tak było. No dobra.
A tutaj nic nie ma. Nie, tutaj też czyściutko. Całe szczęście, że Gina nas nie pogania, także możemy sobie ze spokojem to wszystko dokładnie przejrzeć. No bo wiecie, jak ona potrafi.
Może uda się wdrapać po rusztowaniu.
Idziemy.
Już zaczyna, nie? No dobra, to spróbujmy się drapać.
A, chyba dosięgnę. Podsadź mnie.
Jak? Okej.
Podsadź mnie.
W porządku?
Ech, nie było tak źle.
A ja jak wejdę? Okej. To dalej. O, mamy foteczkę.
Gdzie tam?
Muszą pracować w tym miejscu od miesięcy.
Pewnie tak.
Riesig. Giganten. Große Typen trifft man leicht. Bang, bang, bang. Und fertig. Du schaffst das!
No. Dawaj, Hans. Okej, i już z powrotem jesteśmy najedzeni. No i dobra, moi drodzy, i zanim tam zjedziemy, to tutaj się pożegnamy i na dalszą kontynuację tej przygody zaproszę was do kolejnego, prawdopodobnie ostatniego odcinka. Zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.